Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w Dysmantle. Mam nadzieję, że czekaliście niektórzy z was na ten odcinek, bo e, takie dostaję informacje. Kroksu, a ten Dysmantle to będzie, czy nie będzie? No jest, jest, moi drodzy, pojawia się. <clears throat> Mam nadzieję, że będzie się pojawiał regularnie, ale to zależy od was. E, jeżeli, jeżeli ktoś będzie chciał to oglądać, ktoś będzie komentował, no to zapraszam. Zresztą, kurde, co wam szkodzi? Zostawcie chociaż statystyczną kropkę pod tym odcinkiem i, że tak powiem, załatwia to sprawę, załatwia to sprawę zainteresowania. A mi to bardzo pomoże, no bo, bo nie będziemy oszukiwać. No. No, statystyki są ważne, pomimo że ta statystyka nie powinna być ważna, jest ważna i, i tutaj twórca się rozlicza z tego, ile ma reakcji, co jest przykre, no ale tak niestety już jest skonstruowana ta platforma, na której właśnie obecnie oglądasz ten film. Dobrze, moi drodzy, walczymy dalej. Oni się tutaj zainteresowali. Nie, nie teraz, ziomek. <laughs> Bandaż, ja, ja zapomniałem o tym bandażu. Hmm. Kurde, zmarnowałem bandaż jeden. Dobra, ciebie nie ma. Muszę znaleźć ognisko. Ognisko muszę znaleźć, bo po pierwsze muszę do tego ogniska włożyć rzeczy, które udało mi się zebrać, a zebrałem ich dosyć dużo. Jak widzieliście już, niestety nie mogę wrzucać listków. A szkoda, bo listki, li, listki się będą przydawać. My friend. My friend. Dziękuję bardzo. Dawaj skrapy, dawaj wszystko. Bo te drzewa niestety mocno zasłaniają, a ja jeszcze nie jestem na tyle umiejętny, żeby obracać się tutaj względem kamery, jak walczymy, ale będziemy na tyle umiejętni. Kurna, kurna, ku, ku, kurna. Dobrze, musimy się jakoś tutaj odnaleźć. Jezu, jak on szybko zleciał, a wcześniej mieliśmy z nim problem. Już nie czuję, żebyśmy mieli problemy z nimi. Dobra, lecimy dalej. Tu jest jakiś dom, domcio, bomcio, a w domciach, bomciach, przy domciach, o Jezu, już ten żygający, kur. Oła. Dobra, trudno. Na raz go idziemy. Mhm. Dobra, to co z niego wypadło nie jest aż takie istotne. Ta idzie na raz. Przeszukajmy to, co tutaj jest. Może znajdziemy coś ciekawego. E, craft na przykład. E, co mamy? Co możemy polepszyć? Czy naszą... Kurde, brakuje nam jednej gumy. Czy gdzieś tutaj znajdę gumę? E, wątpię.
Mm, tutaj by było coś. Co to by było? To byłaby guma? Nie, chyba nie. Nie, jak to nie, jak tak? Jak nie, jak tak? Yy, maczetę sobie ulepszymy do czwartego poziomu. Elegancja Francja. Dobrze, to mi pasuje. Takie rozwiązania mi pasują. Teraz poczekajcie. Yy, do jakiego, jakiego zwiększyliśmy ją? Increase damage do trzydziestu. Czyli mamy teraz dwadzieścia siedem, a na tym mamy dwadzieścia cztery, z tego co ja dobrze rozumiem. A bandaże możemy na przykład ogarnąć, żeby były lepsze. Fabric i rubber. Tego rubberu, tak ktoś mi pisał, że będziemy potrzebować zdecydowanie więcej. Throwing knivesy również możemy sobie ulepszyć. I tutaj jest opona kolejna. Opon będziemy potrzebować. Co moglibyśmy wyrzucić? Deski moglibyśmy wyrzucić. Drop. Bo jak najbardziej opony są nieco bardziej cenne niż deski, bo desek znajdziemy sobie pełno. Proszę, basecamp jakiś. <laughs> Dajcie basecamp, bo, bo ja tutaj jestem już, już pełny, jak kobza, no. O, jeszcze te biegają tutaj. Dobra, walić was. Ja sobie będę szedł w tym kierunku, bo mam nadzieję, że znajdziemy tutaj jakieś schron- schronienie. E, to jest jakieś... O, znalazłem schronienie, nie? Good job, Kroksiu. Good job. Świetna robota z mojej strony. Brawo, Kroks. Eee... <laughs> Ja wiem. Ja wiem. Szedłem w tamtym kierunku. Kurde, gdzie ja zginąłem? Miałem tyle fajnych rzeczy. O... Dobra, musimy iść w tamtym kierunku gdzieś. <laughs> No ja przepraszać. Przepraszać, no odpierdzieliłem manianę tarło, żem takie odwalił, że aż szkoda gadać. Dobra, <laughs> naprawiamy swój błąd. No trudno, słuchajcie, zdarzają się i takie e, małe problemiczki. Ten, ta mnie walnęła niestety. Okej. Połowę rzeczy tutaj nie sprawdzam, co jest w skrzynkach i tak dalej. Tu jest jakiś basecamp. A ja go szukałem. A on był. Mm. Weźmy sobie, przysiądźmy tutaj. Albo nie musimy nawet przysiadać, no bo po co? Z drugiej strony bardzo bym chciał znaleźć e, swoje rzeczy. E, tylko pytanie, gdzie one są. Okej.
No co jest, co jest? Dobra. Ciebie nie ma, ciebie nie ma. Zbieramy to, co z nich wypadło. Użyjemy jednego bandaża, żeby nie stracić mocno na życiu. I dopóki możemy to zrobić, nikt nas tutaj nie, nie atakuje. E, ty nas chciałeś zaatakować, ale ciebie bardzo szybko nie ma. Dobra, tu jest opona, bardzo mnie cieszy. Super, elegancko. Daj, daj mnie łoponę. Na raz. Muszę uważać na te pieprzone dziury w ziemi, bo jak widzicie, łatwo się można załatwić tutaj. I ty jeszcze. O! Bardzo dziękuję. Eee... Dobra, dobra. Dupa z bobra. I tu powinniśmy skręcić w prawo. I zakładam, że gdzieś tu są nasze zwłoki. Dobra, my tu chyba byliśmy już w ogóle. Tak mi się wydaje. No, tak to wygląda, na, na to wygląda. Dobra, idziemy tędy. Dziękuję bardzo. Tak, my tu byliśmy, to zdecydowanie byliśmy. Trudno, straciliśmy wszystkie nasze tam rzeczy, które się udało zdobyć. E, możemy... O, mamy level up, mm, czyli będziemy potrzebowali może więcej do dźwigania. Będę wdzięczny. E, teraz tak. Tutaj musielibyśmy otworzyć bramę. Open gate. E, the gate is solid until link relays have been activated. Scan for relays. Tutaj jeszcze tej nie mamy odpalonego. Dobra, okej. A to my już żeśmy włączyli? Chyba tak. Okej, to w takim razie to jest nieistotne. Idziemy dalej. Ale tędy się nie przedostaniemy. Eee, musimy tędy wyjść. Bajecznie. Dobra. Ostatnie, już widzę, gdzie jest ostatnie. Ja źle pobiegłem po prostu. Ja myślałem, że to, co tutaj jest, to jest link relay, czy jak ktoś tam zwie. A to było po prostu gate, który musimy otworzyć, jak to wszystko połączymy, więc i tak będziemy musieli tu przybiec. Dobrze, moi drodzy, powoli zbliżamy się do tego ostatniej wieży. No niestety żygający nam się znowu trafił. Będziemy go unikać jak ognia, bo, bo ogniem zieje, ale takim zielonym ogniem. O wow, z brzunia mnie walnął. Oh my goodness. Eee, dobra, trzeba przed nim spierdzielić troszeczkę. No i na wolny teren, tam było zbyt go, wąsko.
Dobra, po tobie, ziomuś. Bardzo mnie to cieszy, bo jest taki niebezpieczny, wiecie, raz, raz może nam nic nie zrobić, a dru- za drugim razem robi nam dosyć dużo krzywdy. Jeszcze wejdźmy, zobaczmy, czy coś tutaj będzie. Raczej wątpię. My tu już chyba nawet byliśmy. Um, rozwalmy sobie to. Ach! Ajajajajaj. Takiej raczej nie dogonię. Eee, dobra, trudno. To jest jakaś chata. Czy my w niej byliśmy kiedyś? W tej chacie? Chyba nie, bo tu jest radio jeszcze do zrobienia. Okej. Tu byśmy zmienili na maczetę, bo chcielibyśmy wzię- wziąć tę oponę. Oponki jak najbardziej zawsze na propsie. Eee, Okej. Tutaj, żeby nie dajmy się zaskoczyć i super. A tu jest radyjko, e, więc z tych transmisji trzeba słuchać.
You have already received your amber pill container. Do not be afraid to use it. It will provide you permanent rest.
Mhm.
This is
I brakuje nam miejsca niestety. Kurczę, czy jest tu gdzieś campfire? Tu jest campfire. Yy, odłóżmy to, co mamy na sobie. I wróćmy jeszcze raz do tego domku, bo był dosyć ciekawy. Dosyć interesujące miał tutaj wszystkie rzeczy, zwłaszcza te, które wypadły z lodówki. O właśnie, wypadła nam e, kapusta. E, obwińmy się trochę bandażem, bo niestety e, to powoduje zaraz, że możemy zginąć. Okej, z kuchenki teraz jak najbardziej niszczymy, więc będziemy mieli dużo e, żelaza. Dobra, możemy stąd iść? Możemy stąd iść. Mm, w którym kierunku? W tamtym kierunku. Dobra. Jeszcze ciebie. Dziękuję bardzo. Uuu, we are full, my friend. We are full. Dobra, zapraszam was bardzo serdecznie wszystkich tutaj. I zbierzemy to, co mamy zebrać. I tutaj. What is, what is this here? O, przed, do czwartego dnia dotarliśmy. <laughs> Nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Mogłoby być gorzej, nie? E, dobra. Gdzie jest ta wieża, do której my musimy się dostać? Czy to jest ta wieża? Tak, to jest ta wieża. A my się znajdujemy gdzieś tutaj. E, no dobra, to idziemy do wieży. Wieża powinna być właśnie tutaj. To jest w ogóle jeszcze domek. Zróbmy ten domek. W ogóle jak będziemy się mogli do niego dostać.
Dobra, z tym nie było większego problemu i z nią też nie. To niszczenie sprawia mi coraz większą przyjemność, naprawdę. <laughs> Z tego, co wyczytałem w ogóle, to w Dysmantle można dojść do dwudziestego levelu. Nie jestem może, nie jestem jakimś tam Sherlockiem, że do tego doszedłem, tylko po prostu przeczytałem to, co miałem przeczytać, ale w sumie, jak sobie tak pomyślę, że jakby taka gierka miała być na przykład do, nie wiem, dziewięćdziesiątego levelu albo do pięćdziesiątego i ten świat by był rzeczywiście otwarty i nieograniczony w takim stylu, jak jest teraz, to ja bym grał i to bardzo dużo bym grał, bo ja, ja naprawdę cenię sobie takie gry, gdzie, gdzie rzeczywiście ktoś włożył bardzo dużo pracy, a tutaj ludzie nie szli tworzący tę grę pod prąd, tylko naprawdę zrobili coś oryginalnego. Znaczy poszli właśnie pod prąd, ja pieprzę głupoty, poszli oczywiście pod prąd. Nie poszli z takim, z takim, nie wiem, trendem, można powiedzieć. Tylko zachowali się zupełnie inaczej. E, Okej. Tutaj będzie nam brakowało miejsca. To niedobrze, że nam będzie brakowało miejsca. Te skrapy też mi się nie zmieszczą. Gdzie był ten... Yy... Ajajajajaj, szkoda, że jej nie trafiłem. Yy... Właśnie, tutaj odłożymy wszystko, co mamy. Dobra, ty mnie nie zaczepisz raczej. I z ciebie wypadają przynajmniej sztabki. I to są plusy. Wróćmy tutaj, bo tutaj przyprawy jakieś były. Odwróćmy się również, zobaczmy, czy coś jest jeszcze do zniszczenia. Z tego też chyba będzie ta sztabka żelaza. Oczywiście, tak też się dzieje. Tutaj coś będziemy mieli. U, karot i... Tego nie zniszczymy, ale śmietnik za to zniszczymy. Szafki też w sumie można. Zapraszam bardzo serdecznie do Kroksia, do ekwipunku. I wy również. Hmm, dobra, coś możemy ugotować? Siedem pomidorów bym potrzebował. E, Okej. nie, nie, nie róbmy na razie niczego. E, dobra, gdzie to było? Gdzieś tu, czyli musimy się odwrócić gdzieś w tamtym kierunku. Dobra. Tak też się stanie. Zmieńmy sobie broń na maczetę. Jakoś ta maczeta, przy tej maczecie czuję się bezpieczniejszy. Mam wrażenie, że zadaje większy de- de- damage. E, czy tu, tu jest jakiś labirynt, więc będziemy musieli poszukać do niego wejścia. Hmm, chyba tędy. Poczekajcie, tu jest jakiś quest? According to the notes, find the graveyard key. Okej. A to w tym domku? Czy tak ogólnie?
Wyjdźmy stąd. Dziękuję. Hm. Pytanie, gdzie będzie ten Graveyard Kate? Key? Tego tak nie zniszczę, nie? Jakby mi się wydawało, że gdzieś by powinien być tutaj. Sobie leżeć. Hmm. Bardzo dobre pytanie. Będziemy musieli rozwiązać problem tego, gdzie jest ten klucz, bo zakładam, że bez tego klucza nie wejdziemy na cmentarz. No, Sherlockiem tutaj nie byłem też. No widzicie. Graveyard Key. No i wychodzi na to, że to będzie najtrudniejsze miejsce z dotychczasowej misji. Pytanie, gdzie mam znaleźć Graveyard Key? Bo tutaj nie widzę żadnej podpowiedzi, gdzie moglibyśmy go poszukać. A sami przyznacie, że bez podpowiedzi tak trochę ciężko. To jak szukanie igły w stogu siana. E, czekajcie. Nie, tutaj żadnego wejścia takiego dodatkowego nie będzie, więc tutaj nawet bym się nie łudził, że tak się, że tak się stanie. Te kwiatki możemy niszczyć jakoś? Zostaw zwierzęta, co ty głupia biegasz? Ty też mnie, jeszcze, jeszcze mnie, jeszcze mnie capnął. Dobra, wyleczymy się troszeczkę. Obroniliśmy sarenkę przed wampirami wstrętnymi zombiakami, ohydnymi. Prze, przepierdzielę, kurde. Przepierdzielę ich, kurde, tym łomem po plecach, kurde. Dobra. Mam wrażenie, że tego nie znajdę w tym odcinku. <laughs> Czekajcie, no ale tak na logikę. Gdzie to mogłoby być? W jakimś nagrobku, no zapewne w jakimś grobie. Hmm. Albo w jakimś domku. Może tutaj domki źle przeszukaliśmy. Może w tej sypialni na przykład by było. Poka mnie to. Hmm. Tutaj na pewno nie. Tylko pytanie, czy jest gdzieś takie pomieszczenie. No nic, będę musiał to zbadać. Będę musiał to zbadać i w następnym odcinku odpowiem sobie na to pytanie. Tymczasem ja wam bardzo serdecznie dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.